Gonitwa myśli. Myślę, że każdy z nas kiedyś przeżył stan, kiedy myśli żyły własnym życiem, myślał o tym, co się wydarzyło albo o tym, co się wydarzy. Trudno było opanować, wprowadzają stan niepokoju, lęku, obaw, zmartwień. Znajdziecie mnóstwo sposobów w internecie, w książkach, co robić, żeby się uspokoić. No ale tak, jeśli już jesteśmy w tym stanie gonitwy myśli, no dobrze by było mieć jakieś narzędzia, które pozwolą nam się uspokoić. I dzisiaj opowiemy o dwóch. Po pierwsze, w jaki sposób intelektualny ogarnąć myśli, nie dystansować się, bo to jest trudne. Oczywiście ci, którzy medytują, a stosują ćwiczenia relaksacyjne od dłuższego czasu systematycznie, są w stanie to robić, ale większość z nas nie. Więc jak intelektualnie ogarnąć gonitwę myśli? To jest możliwe. Oraz ćwiczenia oddechowe, czyli te, które pozwalają uspokoić organizm, ukierunkować myśli i nabrać pewnego dystansu. Można je stosować w stanie ostrym, czyli wtedy, kiedy myśli szaleją, mamy gonitwę myśli, ale również stosowane regularnie pozwolą nam na zwiększenie stanu relaksu, a zmniejszenie stanu niepokoju w naszym organizmie, a co za tym idzie, zmniejszają intensywność i częstotliwość występowania gonitwy myśli. Zapraszam. No dobrze, to dzisiaj o gonitwie myśli. Najpierw, co to jest gonitwa myśli, skąd się bierze, a potem co z tym możemy zrobić, czyli w jaki sposób intelektualnie możemy ogarnąć chaos w głowie i jakie ćwiczenia oddechowe stosować, żeby uspokoić organizm, nie tylko w stanie ostrym, ale przy regularnej praktyce spowodować, że nasz organizm będzie mniej reaktywny. Gonitwa myśli. Gonitwa myśli to jest stan, kiedy myśli żyją własnym życiem. Analizujemy to, co się wydarzyło w przeszłości, analizujemy to, co się może wydarzyć w przeszłości. To jest trudne, bo wywołuje dyskomfort, niepokój, lęk, smutek, żal, ale na to, co się już wydarzyło, nie mamy wpływu, jedynie co możemy wyciągnąć wnioski. Czyli proces analityczny powinien być dokończony. Myślimy o czymś, co się wydarzyło, wyciągamy wnioski i zostawiamy. A jeśli natomiast gonitwa myśli dotyczy tego, co się wydarzy za chwilę w przyszłości, no to bawimy się trochę we wróżki, w proroków, nie? Bo nie jesteśmy w stanie wymyślić, co się wydarzy. Ale gonitwa myśli ma to do siebie, że właśnie lubi to robić. Lubi przykleić się albo do przeszłości, albo do przyszłości, a często nawet miesza jedno z drugim. Ważne jest to, że nie pozwala nam się cieszyć życiem, czyli być tu i teraz. Czyli nie wiem, wychodzicie z dzieckiem, bawicie się, rzucacie się śnieżkami, jest fajnie, zabawnie, ale wy myślicie o tym, co musicie jutro stresującego zrobić, albo co się wydarzyło tydzień temu, miesiąc temu, a czasami 20 lat temu. Więc warto jest nauczyć się, przynajmniej na poziomie podstawowym, ogarniać swój intelekt, swoje myśli. Nie uczy nas się tego.
No i tak, <clears throat> co możemy z tym zrobić? Często słyszymy, że należy się zdystansować do własnych myśli. Łatwo powiedzieć, większość z nas się utożsamia ze swoim intelektem, moje myśli to ja. A więc może byśmy chcieli się zdystansować, ale jest to naprawdę trudne. Ale można w pewien sposób ogarnąć gonitwę myśli. Jak to zrobić? Trzeba ją troszkę przechytrzyć. Jeśli gonitwa myśli to jest stan chaotycznego myślenia, czyli człowiek analizuje myśli, ale nic z tego nie wynika. Teraz co możemy z tym zrobić na poziomie intelektualnym? Po pierwsze, zadajcie sobie pytanie, nad jakim problemem myślicie? Niby banalne pytanie. Większość rzeczy, o których mówię, to są banały. Banalne pytanie, nad jaki problem zaprząta Wam głowę? Bo często jest tak, i nie zdajemy sobie z tego sprawy, że podczas gonitwy myśli analizujemy kilka różnych spraw naraz. No? Jak zajmujemy się wieloma rzeczami, to nie zajmujemy się niczym. Więc warto zadać sobie pytanie, który problem, która sprawa martwi mnie najbardziej? I skupić myśli tylko na tym problemie. Jak już skupimy myśli na tym problemie, to jeśli będą one uciekały do innych spraw, to musimy je przyciągnąć. Wracamy. Przez najbliższe 3 minuty myślę o tym problemie, o żadnym innym. Kolejna rzecz, którą możecie zrobić, to zadać sobie pytanie, co wymyśliłem, czyli co wyplułem z procesu analitycznego przez ostatnie 5-10 minut myślenia nad jakąś sprawą. Jeśli się okaże, tylko sami musicie być szczerzy wobec siebie, jeśli nic nie wymyśliliście, a nie wyciągnęliście wniosków, nie znaleźliście rozwiązania, no to znaczy, że trzeba zmienić proces analityczny. Znowu łatwo się mówi, ale samo zauważenie, że jest on nieefektywny, daje dużo. I trzecia rzecz, niezwykle przydatna, gonitwa myśli. Martwimy się tym, co się wydarzy. To, żeby ukierunkować myśli, a kluczem do sukcesu jest właśnie ukierunkowanie swoich myśli, po to, żeby były linearne, a dążyły do celu, czyli do pewnego problemu, do pewnej sprawy, to musimy się zastanowić, co możemy zrobić w ciągu najbliższych, nie wiem, 15 minut, pół godziny albo godziny, co jest związane z tym problemem. Jeśli możemy coś zrobić, to zróbmy. Jeśli zaprząta Wam głowę, nie wiem, wyjazd na urlop, to siądźcie do internetu i zobaczcie, gdzie możecie jechać, lecieć, ile kosztuje. Jeśli, nie wiem, problemem jest popsute okno i się martwicie, że jest zima, przeciągi, co zrobić, to zamiast się martwić, to co możecie zrobić? Znowu w dobie internetu siadasz i patrzysz, kto ci może naprawić, a zapisz numer telefonów, skoncentruj swoją uwagę na danym problemie i coś zrób, żeby za samą myślą poszły czyny. Czyli mamy tak, po pierwsze, o czym myślimy, co wymyśliliśmy I skupienie naszych myśli na pewnej aktywności, którą jesteśmy w stanie wykonać w najbliższym czasie. No, jeśli dla kogoś będzie zbyt dużo, 15-60 minut, to niech sobie zada pytanie, co mogę zrobić w przeciągu 2 minut, najbliższych 2 minut. I nasza aktywność pociągnie za sobą myśli. Jak je pociągnie, staną się linearne i zmniejszy się ich chaos, przynajmniej na chwilę. A wiecie, praktyka czyni mistrza. Czym się martwię, co wymyśliłem i na czym się mogę skupić. Okej, to intelektualne ogarnianie kuwety pod tytułem Gonitwa myśli. Co jeszcze możemy zrobić? No, pewnie słyszeliście o tym. Oddech. Oddech może być pomocny zarówno w stanie ostrym, kiedy gonitwa myśli przejmuje nad nami kontrolę i żyje własnym życiem, ale również regularne stosowanie technik oddechowych powoduje, że organizm uczy się być w stanie spokoju, relaksu, bo głęboki oddech powoduje, że organizm lepiej radzi sobie z czynnikami stresogennymi i mniejsza ilość czynników stresogennych to mniejsza ilość stymulantów, która stymuluje naszą głowę do zmartwień, analizowania, myślenia. I teraz tak, technik oddechowych jest mnóstwo. Opowiem o dwóch. Pierwsza, banalna, znowu banalna. A jeśli ktoś nie miał do czynienia w ogóle z żadnymi technikami oddechowymi, a chce już teraz zastosować je, to mówię o tym, żeby głęboko oddychał. Żeby przynajmniej 3-5 minut dziennie głęboko oddychał, na tyle głęboko, że jak siedzi, to nabierane powietrze powinno rozprężać nie tylko klatkę piersiową, ale również jamę brzuszną i miednicę. Czyli jeśli siedzą i nabierają wdech, to ten wdech powinien rozpłaszczać ich krocze. Ich krocze powinny się rozpłaszczać na krześle, na którym siedzą. To jest wersja minimalna. I wśród różnych technik oddechowych jest jedna dość interesująca. To są ćwiczenia oddechowe według Wim Hofa. Wim Hof, znany jako Iceman, znajdziecie mnóstwo filmów na jego temat, mnóstwo filmów z jego udziałem. Krąży też jeden filmik 10-minutowy na YouTubie. Postaram się podać linkę w opisie do tego filmu, gdzie opisuję, w jaki sposób oddychać. Jego ćwiczenie oddechowe składa się z rund. Runda składa się z 30-40 głębokich oddechów, które robicie ustami, wdech i wydech. Nie ma przerw pomiędzy wdechem a wydechem. Głębokie oddychanie 30-40 razy. Potem swobodnie wypuszczacie powietrze, bez natężonego wypuszczania, czyli swobodnie, i zatrzymujecie oddech na tak długo, jak jesteście w stanie. Czyli w fazie wydechu zatrzymujecie oddech i wytrzymujecie tyle, ile jesteście w stanie wytrzymać. Potem następuje głęboki wdech i ten wdech przytrzymujemy 15 sekund. I to jest jedna runda, po której może nastąpić druga, trzecia.
Ja robię różnie, w zależności od tego, ile mam czasu, 2-3 rundy codziennie. Fajna rzecz. Czyli mamy 30-40 głębokich oddechów ustami, a bezdech na wydechu i 15 sekund zatrzymania na wdechu. Jedna runda. To jest fajna rzecz. A bezdech na wydechu to jest czynnik stresogenny. Organizm jest w stresie i nagle organizm zaczyna uczyć się, jak reagować na czynniki stresogenne. Ale to jest fajne, bo jeśli czynnikiem stresogennym będzie wasz, nie wiem, współpracownik, pracodawca, no to jak wchodzimy z nim w interakcję, jesteśmy w stresie, to myślimy o tym, jaki jest, jaki mógłby być, a zrobił mi to miesiąc temu, a za tydzień miał mi dać podwyżkę, nie wiadomo. I znowu myśli krążą. Jak wprowadzacie stres pod postacią bezdechu, to to jest po prostu bezdech, który jeszcze sami sobie narzuciliście, więc trudno będzie dorobić teorię intelektualną do czynnika stresogennego, a organizm uczy się, jak w sposób naturalny reagować na czynnik stresogenny. Zachęcam do tego, żeby robić to codziennie. Pora dnia nie jest aż tak istotna, ja akurat robię to rano po przebudzeniu, ale również w sytuacjach, kiedy się zapowietrzacie i pojawia się gonitwa myśli. Jest szansa, duża szansa, a że ten sposób oddychania sprowadzi energię z głowy góry, gonitwa myśli się zmniejszy, zapowietrzenie zmniejszy się i oddech zejdzie w dół. Czyli oddech. Wersja minimalna, oddychamy tak głęboko, żeby krocze się rozpłaszczało na krześle. No i wersja optymalna, łatwa, to oddechy według Wim Hofa. Zachęcam Was. Gonitwa myśli to jest częsta przypadłość bardzo wielu ludzi. Zdarza nam się często. Żyjemy wśród czynników stresogennych, jest ich mnóstwo, są intensywne. To przerasta nasze możliwości. Więc tak jak uczymy się bycia aktywnym, to musimy nauczyć się być nieaktywni, zrelaksowani, uspokojeni, czyli musimy zmniejszyć naszą nadreaktywność. Zachęcam Was, spróbujcie. Generalnie to jest dobre, a w dzisiejszych czasach, a w dobie wojny na Ukrainie to jest w szczególności ważne. Mam nadzieję, że te kilka sposobów pomoże Wam chociażby trochę w odnalezieniu odrobiny spokoju. A często powtarzane spowodują, że będzie Wam coraz łatwiej sięgać do stanu spokoju. Powodzenia!